Witajcie na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam o pewnym bardzo popularnym i niebezpiecznym trendzie z TikToka ze swoistym rytuałem, którego wykonanie ma sprawić, że osoba, która się nam podoba, zwróci na nas uwagę. Podobno rytuał ten poprawia sytuację w związku i pogłębia uczucia. Polega on na narysowaniu za pomocą miodu na języku krzyża. Zobaczcie kilka TikToków z tym trendem. No i jak to na TikToku bywa, nie wszystko, co jest tam pokazywane, co jest tam mówione, jest w pełni bezpieczne. W dzisiejszym odcinku postaram się wyjaśnić, jak to działa. Zebrałam też argumenty, które odpowiadają na pytanie, dlaczego nie powinniśmy, a może i nawet powinnam powiedzieć, nie możemy wykonywać tego rytuału. Film nagrywam na Waszą prośbę. Ostatnio i pod moimi filmami, i w wiadomościach prywatnych opisywaliście mi te TikToki i podsyłaliście mi filmiki z tym miodowym rytuałem, prosząc, żebym się na ten temat wypowiedziała. Ja mam TikToka, serdecznie Was do jego odwiedzenia i obserwowania mnie tam zachęcam, bo udostępniam tam filmy, których nie znajdziecie nigdzie indziej. No i ja ani jednego filmu z tym trendem nie widziałam, więc gdyby nie Wasze wiadomości, to nie byłoby tego filmu, nie siedziałabym teraz i bym tego nie nagrywała. Dlatego już teraz bardzo Wam dziękuję. Zdaję sobie sprawę, że nie każdy z Was ma TikToka, dlatego na wstępie powiem, że jest to platforma zrzeszająca naprawdę ogrom ludzi z różnych zakątków świata. W związku z tym, że daje ona możliwość luźniejszego nagrywania filmów, nie trzeba inwestować w statywy, kamerę i światła, jak w przypadku prowadzenia kanału na YouTube. Ludzie nagrywają filmiki telefonami, nikt nie wymaga na TikToku jakiejś super jakości, no to i wrzucanych na platformę filmów i samych TikTokowych twórców jest bardzo, bardzo dużo. TikTok ma też różne społeczności, społeczność technologiczną, oczywiście społeczność beauty, naprawdę jest tego bardzo dużo i jest też oczywiście społeczność czarownic, tak zwany witch tok. Jak i na innych TikTokowych społecznościach, i na WitchToku dużo się dzieje i jest to takie skupisko różnych mniej i bardziej magicznych praktyk z różnych zakątków świata. I czasami dzieje się tak, że jakieś filmy z magicznej strony TikToka stają się trendem i podobne rzeczy zaczynają nagrywać ludzie w ogóle niezwiązani z rozwojem duchowym i magią. Przypuszczam, że na poły, żeby się wybić, na poły z ciekawości czy dla żartu.
No i jak możecie się domyślać, tak też jest w przypadku rytuału z miodem. Ktoś kiedyś na TikToka wrzucił film z rytuałem z miodem na przyciągnięcie miłości i teraz stało się to bardzo popularne i nagrywa to bardzo dużo ludzi. Rytuał ten nazywany jest rytuałem miodowego krzyża lub też miodowym zaklęciem miłości. Polega na tym, że na palec nakłada się odrobinę miodu, rozmasowuje się go, chociaż z tego co widziałam nie każdy tak robi, ale tak się powinno robić i tym miodem rozmasowanym po palcu rysuje się na języku symbol krzyża. Jednocześnie myśląc o konkretnej osobie, którą chce się przyciągnąć, która ma się zakochać lub o poprawie relacji i o stworzeniu związku z kimś konkretnym. Następnie należy pozwolić na to, aby miód się rozpuścił na języku i go połknąć. Potem jedynie trzeba czekać na rozwój wydarzeń. Wierząc filmikom, które można znaleźć na TikToku, ten rytuał jest podobno bardzo skuteczny i działa dosyć szybko. Czemu więc jest tak bardzo niebezpieczny, zapytacie? Przecież chyba większość z nas marzy o miłości, szczególnie o uczuciu od osoby, do której już coś się tli, już coś się czuje. Słuchajcie, ten rytuał z miodowym krzyżem to nic innego jak spętanie miłosne. Spętania miłosne są po prostu niemoralne, ponieważ wpływają one na wolną wolę. <laughs> Na pewno nikt z Was nie chciałby, żeby ktoś zakochał się w Was poprzez wymuszanie na nim tego uczucia. Jestem też pewna, że nikt nie chciałby paść ofiarą takiego spętania. Ponadto takie spętania są również niebezpieczne, ponieważ osoba, którą spętacie, może stać się zaborcza, zazdrosna, przesadnie kontrolująca i finalnie popadnie w obsesję na waszym punkcie. Wykonując spętania miłosne, tak naprawdę zniewalamy uczucia i wolę drugiej osoby. Ten rytuał nie byłby spętaniem miłosnym, gdyby intencje podczas jego wykonywania były inne od tych, które są wymieniane w poradach na TikToku. Na przykład gdybyśmy zamiast myśleć o związku z konkretną osobą i o wywołaniu obsesji na naszym punkcie u konkretnej osoby, podczas rysowania na języku krzyża myśleli o ogólnym powodzeniu w życiu uczuciowym i manifestowali znalezienie miłości. Jeżeli ten argument do Was nie przemawia, to mam jeszcze jeden. Otóż słuchajcie, rytuał miodowego krzyża należy do zamkniętych praktyk.
Czym są zamknięte praktyki? Nie wiem, czy kiedykolwiek spotkaliście się z tym określeniem. To różne praktyki duchowe i magiczne, które mogą być zgłębiane jedynie poprzez tych, którzy są określonego pochodzenia rasowego i etnicznego, należnego do tych konkretnych praktyk duchowych, religijnych i magicznych. I nie powinny być praktykowane przez ludzi spoza danego kręgu kulturowego lub bez inicjacji. Na przykład taką praktyką jest voodoo, brujeria, czyli meksykańskie czarostwo, ale też santeria, czyli mająca wiele wspólnego z voodoo, taka afroamerykańska religia praktykowana głównie na Kubie, Haiti czy w Stanach Zjednoczonych. I tak na chłopski rozum zamkniętą praktyką można też nazwać obecne na naszych, na naszych ziemiach rodzimowierstwo słowiańskie. Generalnie nie bez kozery istnieją takie podziały i pewne praktyki pozostają zamknięte na ludzi z zewnątrz. Na przykład powodem może być brak zrozumienia kultury i wierzeń danej społeczności, przez co nigdy człowiek z zewnątrz nie osiągnie tego poziomu, co osoba, która urodziła się w konkretnej kulturze. Temat zamkniętych praktyk stał się bardzo palący dopiero wtedy, kiedy TikTok stał się popularny. Nie będę w tym odcinku dłużej się rozwodzić nad zamkniętymi praktykami. Jeżeli chcecie osobny film na ten temat, to dajcie znać w komentarzu. Nie ukrywam, że jest to temat bardzo kontrowersyjny i wzbudzający duże emocji. I ja też mam taki film już od dłuższego czasu w planach. No i właśnie, wracając do rytuału miodowego krzyża, jest to element zamkniętych praktyk, a konkretnie latynoskiego czarostwa. Sam miód jako składnik rytuałów nie należy do żadnej zamkniętej praktyki, ponieważ występuje w wielu kulturach i magii ludowej różnych stron świata. Można robić słoiki z miodem, miodem smaruje się różne części ciała, wykonuje się magiczne napary z dodatkiem miodu. Rytuałów jest wiele. Do zamkniętej praktyki należy malowanie miodem na języku znaku krzyża. I o ile ktoś z Was nie jest latynosem, no to nie powinniście tego robić. Przeglądałam wiele TikToków na ten temat i ludzie mówili, że wykonanie tego rytuału przez osobę spoza brujerii może skutkować odwrotnym efektem rytuału, że chcąc przyciągnąć upragnioną osobę, tak naprawdę przyciągniemy pecha i nieszczęście oraz wiele lat samotności. Widzowie, którzy pisali do mnie wiadomości prywatne w sprawie tego rytuału, opisywali, że widzieli pod filmikami na TikToku z tymi, z tymi rytuałami yy, Komentarze, w których ludzie się skarżyli, że rytuał przyniósł odwrotny skutek. Ludzie w komentarzach i filmach na TikToku i pod TikTokami ostrzegali również przed możliwym rzuceniem na siebie samego klątwy poprzez rysowanie na języku krzyża z miodu. Mnie się jednak wydaje, że rytuał może po prostu nie zadziałać i największym problemem w przypadku tego trendu jest skomercjalizowanie zamkniętej praktyki, której członkowie starają się jedynie chronić własne tradycje. Ciekawi mnie, co Wy sądzicie na ten temat. Czy odważylibyście się wykonać taki rytuał? Co sądzicie o spętaniach miłosnych i tym trendzie z TikToka? Jeżeli film się Wam podobał, nie zapomnijcie o kciuku, subskrypcji kanału, żeby być oczywiście na bieżąco z nowymi materiałami oraz zapraszam Was też na mojego TikToka. Wszystkie linki i informacje macie w opisie, wystarczy go rozwinąć. Do zobaczenia w kolejnym magicznym odcinku.